Cześć, witajcie. W tym poradniku zaprezentuję Wam, jak zrobić bootowalnego pendrive'a. Jest to najprostszy sposób, który znam. Nie musimy żadnych programów pobierać do tej operacji. Wystarczy nam nasz komputer z Windowsem 7, 8 lub jakim tam mamy, nawet na XP powinno nam to zadziałać. Pierwsze, co musimy zrobić, to włożyć pendrive'a do komputera, tak aby go widział. Mamy tutaj. Ostrzegam, że wszystkie pliki z pendrive'a będą musiały być skasowane w tej operacji. Więc lepiej sobie przegrać na komputer lub gdzieś. Teraz wchodzimy w start i wpisujemy CMD. Otwieramy ten pierwszy program jako administrator. Następnie, gdy już jesteśmy w tej <clears throat> konsoli, wpisujemy diskpart. Ok, jesteśmy już w programie diskpart. Teraz, aby zobaczyć naszą listę dysków, które mamy na komputerze, w sensie nasze dyski twarde oraz ten pendrive, te pendrive'y i wszystkie dyski, to wpisujemy list disk. Ok, mamy tutaj numer dysku, stan, rozmiar, wolne miejsce oraz jakieś tam inne rzeczy. Nie wiem, dlaczego mam wolne 0 bajtów, ale to jest mniejsza z tym. Ten dysk 0 to jest, jak widać, 500 GB, czyli mój ten główny dysk komputera, a mnie będzie interesował mój pendrive, który ma 32 GB. Tu piszę trochę inaczej, w rezultacie może mieć więcej, ale komputer go tak odczytuje. A więc po pierwsze wpisujemy teraz select disk i w moim przypadku to jest dysk 1, czyli wpisuję jedynkę. Ok, obecnie wybranym dyskiem jest dysk 1. Następnie wpisujemy clean. Clean. Czekamy chwilkę. Program diskpart pomyślnie oczyścił dysk. Teraz wpisujemy create partition primary. Ok, utworzono określenie partycji przez program diskpart, powiodło się. Teraz musimy wpisać select partition 1. Select partition 1. Ok, obecnie wybraną partycją jest partycja 1. <clears throat> Wpisujemy active, bardzo ważne. Active. Program diskpart oznaczył bieżącą partycję jako aktywną. Teraz musimy... I teraz ważna sprawa. Jeśli nasz główny plik systemem zawiera więcej niż 4 GB, to musimy, jeśli zawiera mniej może najpierw, to wpisujemy tutaj, nie, jeśli zawiera powyżej 4 GB, to robimy takie nietypowe formatowanie, czyli format, wpisujemy format, FS równa się. Normalnie takim typowym to jest FAT32, ale jeśli nasz system operacyjny jest duży, to wpisujemy NTFS. I teraz jeszcze do NTFS. Jeszcze dopiszmy do tego quick, czyli że formatowanie szybkie. Quick. Ok, ukończono 0%. To momencik potrwa. Ok, program DiskPart pomyślnie sformatował volume. Wpisaliśmy quick, więc to nie powinno potrwać więcej niż minutę. I się zrobiło. Ukończono 100%. Program DiskPart pomyślnie sformatował volume. Teraz ostatnią rzecz, którą musimy pisać, to jest assign. Assign. Ok, DiskPart pomyślnie przeznaczył literę dysku. No dobra, a więc teraz to jest już wszystko. Nasz dysk, jak widzimy, jest widoczny. Już się pojawił nam z powrotem. I jest pusty, tak jak mówiłem. I teraz wpisujemy exit. Teraz opowiem może, co nam daje ten bootowalny pendrive. Pozwala nam to uruchomić instalkę systemu z poziomu BIOSa, czyli jak nie mamy żadnego systemu, możemy go zainstalować bezpośrednio z pendrive'a. I to jest bardzo wygodne, ponieważ instalując bezpośrednio systemu, nie mamy takiej opcji jak sformatowanie dysku, a instalując z pendrive'a, z poziomu BIOSa, możemy to zrobić. Oczywiście pendrive, żeby był widoczny w BIOSie, trzeba zmienić tego ustawienia, ale to już w innym poradniku. Komentujcie, subskrybujcie.